Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C.
Najprostszy sposób, by przemówić do osób, które są kręgami tworzącymi społeczny kręgosłup, to mówić w ich języku i szanować ich zwyczaje, co policji na osiedlach niezbyt często się udaje. Nic za frajer. Poświęcenie to klucz, żeby tłum poszedł za tym jedynym, co ma własny rozum. Dawniej muzyka była rozkoszą dla elity, dzisiaj osiedla pod ziemią tworzą największe hity. Wniosek prosty, oczywisty, jak dotrzeć do słuchacza, nie klipem pełnym dziwek, lecz mądrością w wyrazach. Są miejsca poświęcone, nad którymi czuwa Jahwe. Niestety są w nich kapłani, którzy robią dzieciom laskę. Nie wszyscy, jest kilku, bo świątynia to budowla. Kościoły, synagogi legną w gruzach, ale słowa pozostaną w sercach tych, którzy wiarę mieli w sobie, nie w budynku, gdzie ołtarze, portale renesansowe. Dlatego Syn Boży mógłby wprowadzić zamęt, robiąc dwupłytowy album L P, Nowy Testament na funkowych podkładach, przypowieści oraz pieśni. Gdyby Jezus dzisiaj żył, to byłby M C. Wierz mi, gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C.
Gdyby Jezus był raperem i gdyby szedł na ziemię, swoje bity udostępniłby mu D J Premier. Pojechałby słabych M C przy pomocy bragi lub zamiast disów syłał na nich egipskie plagi. Gdyby Syn Boży nawijał, miażdżyłby każdym tekstem. Dekalog przestałby być już nudnym kodeksem. Zamiast uczyć samemu, nauczałby z nami, czyniąc Arabian Crew nowymi apostołami. Wprowadziłby chillout nawet w Dzień Wszystkich Świętych. Zimą na freestylu układano by kolendy. I wierzcie lub nie, to byłoby tylko chwilą. Widząc, co się dzieje, rozpierdoliłby Babilon, skazując polityków na drogę krzyżową, błogosławiąc kawałki, nadał sens naszym słowom. W każdym radiu leciałaby jego nuta, zbierając wiernych, założyłby drugi Wu-Tang, sypiąc rymami, niczym z nieba manną kaszą, pocisnąłby bifem konfidentom i Judaszom. Gdyby Jezus był M C, pozmieniałby kościoły z gniazda zepsucia, czyniąc z nich rapu szkoły. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C. Gdyby Jezus żył, to byłby M C.
Dedykuję ten kawałek Jezusowi, który jest najlepszym M C na świecie, bo kurwa po dwóch tysiącach lat ludzie dalej słuchają jego kawałków, bo są mądre. Rozumiesz to? A C, ziemia obiecana.